Okazuje się, że nic innego nie uratuje wolności narodów i ich bezpieczeństwa niż państwa narodowe. Inne systemy mają charakter utopijny lub iluzoryczny. Państwa narodowe w Europie nie mogą zostać zastąpione niczym innym. Żeby nie było, to nie są moje słowa. Nie zaczynam od swojej wypowiedzi. To, co przed chwilą przedstawiłem, to cytat. Ale tu, uwaga, nie z Romana Dmowskiego, czego by się można po mnie spodziewać. Nie z jakiegoś tak zwanego populistycznego, napisane mam w cudzysłowie populistycznego, przywódcy europejskiego, czy nawet polskiego. Choć tutaj już jesteśmy trochę bliżej. Bowiem cytowany przeze mnie fragment przytoczył Mateusz Morawiecki, polski premier, w wykładzie, wystąpieniu, wypowiedzi w niemieckim Heidelbergu na uniwersytecie 20 marca bieżącego roku. W dzień, w którym my w Polsce, ale i w całym Kościele Powszechnym obchodziliśmy przeniesioną z niedzieli uroczystość świętego Józefa. Podkreślam to jako katolik. Premier polskiego rządu powiedział tam dużo więcej ciekawych rzeczy. Niektóre biorę w nawias, nie tyle w ogóle, co teraz w mojej tygodniowej przeglądówce rzeczy, które uważam za ważne i odłożę je sobie na później. Dla niecierpliwych dodam, nie wszystkie uważam za właściwe wypowiedzi ówczesnej, nie z wszystkimi się zgadzam. Ale dlaczego skupię się na tym? Po pierwsze, bo premier powiedział rzecz, że się tak wyrażę, odważną. A wypowiedź padła nie tu u nas w Polsce, ale tam, właśnie tam. I z dużym prawdopodobieństwem należy stwierdzić, że przeznaczona była dla tamtego, ale nie tylko niemieckiego odbiorcy. W pierwszej chwili myślałem, że na premiera rzucą się światowe media i odsądzą go od czci i wiary. Ale komentarze zdają się być jak na razie umiarkowane, raz, że nie za duże. Oczywiście to nie znaczy, że w jakichś zmienionych za tydzień albo miesiąc warunkach nie zostaną one, znaczy się jego słowa, wykorzystane przeciwko niemu, gdyż walka rewolucyjna na pewno trwa, a zwolennicy unifikacji wszystkiego, o których też tam wspomniał w tej wypowiedzi, chyba tak znowu nie będą chcieli korygować kursu. Zastanawiam się tu nad innym zagadnieniem. Czy premier wrzucił granat tożsamości państw narodowych od tak sobie, dla odwrócenia uwagi od czegoś innego, nie wiem w tej chwili czego, i nie będę wymyślał, czy rzeczywiście wystąpił w imieniu architektów planujących kompletną zmianę kursu politycznego dla Europy, przynajmniej dla Europy. Żeby było jasne, jeśli to jest to drugie, to mnie się podoba.
I nie ma to moje podobanie się nic wspólnego z moimi preferencjami politycznymi względem takiej a czy innej partii. Kolejny przypis. Europa oparta o państwa narodowe i ich interesy to coś, czego nam rzeczywiście potrzeba. Jak wspomniałem w jednym ze swoich wcześniejszych felietonów przy okazji oceny kampanii skierowanej przeciwko Janowi Pawłowi II, ciągle zachęcam do zapoznania się z nimi, kiedy Polacy decydowali o przystąpieniu do Unii Europejskiej, miałem inne zdanie niż większość. Cały konstrukt nie budził wtedy mojego zaufania, a przez lata też go sobie nie zdobył. Tak szczerze mówiąc, nawet chyba nie próbował on ten konstrukt. Europa stawała się coraz bardziej lewacka, a jej polityka, o ile ideologiczny, zlewicowiały ekologizm oparty o rosyjski gaz oraz niemieckie pragnienie protektoratu także nad moją ojczyzną, w ogóle europejską polityką było. Prowadzona na rympał polityka mieszania narodów, tworzenia jakichś nowych tożsamości bez korzeni i nieopartych o wartości moralne, no chyba że postulowaną nową moralność też nazwalibyśmy moralnością, tak jak krzesło elektryczne w zasadzie też jest krzesłem, miała zakończyć epokę wielkich narracji. My mieliśmy się zadowolić ciepłą wodą w kranie, niewyszukaną rozrywką, skąd my to znamy, i edukacją mówiącą, że mamy być ponowocześnie rozmyci, tacy niedokładni, a religia może istnieć jako narzędzie troski o ziemię. Taka ideologia, taka polityka. W Heidelbergu premier dał się poznać jako kontynuator idei przywołanego na początku Romana Dmowskiego. Nie wiem, czy mu się to podoba. Przynajmniej w tamtej chwili, na chwilę, taką właśnie szatę ubrał. A w szerszym kontekście, jeżeli byśmy jego wystąpienie potraktowali jeszcze szerzej, to w kategoriach cywilizacyjnych opowiedział się za łacińską Europą, która narody wytworzyła. Ta cywilizacja wytworzyła też pojęcie prawdy, które wprowadzono na katedry średniowiecznych uniwersytetów. A stało się to wszystko dzięki chrześcijaństwu. Żeby być w temacie moich ostatnich felietonów, Jan Paweł II też to przypominał. Do prawdy szczególnie premier w Heidelbergu odwołał się, przeciwstawiając ją politycznej poprawności. Też ciekawe. Dla mnie rzecz była normalna, ale dla europejskich elit to była chyba coś nowego. Być może nawet wielu bardzo już zlewaciałych intelektualistów mogło nie zrozumieć, o co mu chodzi. Skoro zaś o Europie narodów mowa, to trzeba powiedzieć jasno. Każdy z tych narodów ma swoje żywotne interesy, które musi zdefiniować, a potem realizować. Jak się mówi A, trzeba powiedzieć B.
Dotyczy to też, choć trzeba może powiedzieć ze względu na punkt siedzenia, w pierwszym rzędzie nas, Polaków. Skoro nie mamy się kierować polityczną poprawnością, to sprawa dla mnie jest jasna. Na naszym terytorium realizujemy nasz interes. W szkołach uczymy polskiej historii, pokazujemy to, co w naszych dziejach było wielkie, chociaż oczywiście, idąc tropem Romana Dmowskiego, nie uciekamy przed małością. Nie żeby się tym epatować, ale żeby takich rzeczy na przyszłość po prostu unikać. Premier Morawiecki albo wypuścił coś, kaczkę, żeby nie było taką dla dziennikarzy, albo właśnie rozpoczął nową debatę, nawiązując do wielkich narracji historycznych, symbolizowanych przez wielkich władców, a uporządkowanych przez nowoczesnych myślicieli. I jeszcze raz przywołam w tym przede wszystkim pana Romana właśnie. Trzeba tylko to odświeżyć i skorzystać. Ktoś pomyśli, że sobie trochę kpię. Przed 20 marca też bym tak o sobie pomyślał. Ale co się usłyszało, to się tego nie odsłyszy. Premier stał się, nie wiem czy zamierzenie, ideologiem państwa narodowego. To na razie tyle, bo co będzie później, to tego jeszcze nie wiem. Dziękuję za uwagę.